Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie, w drugiej części przeglądu ze sklepu Reserved. Słuchajcie, jest dużo swetrów fajnych. Tutaj na przykład, zobaczcie, sam ten ściągacz przy rękawie jest bardzo ładny. Tutaj mamy taki klasyczny sweterek, 130 zł i do eleczki, tylko on występuje. Dekolt, mam wrażenie tutaj, że to jest taki bardziej łódka i jeszcze on występuje, jak widzimy, w kolorze szarym. Jeżeli chodzi o kurtkę, mamy kolejną kurtkę z kapturem. Powiem Wam, że ta też jest całkiem fajna. Ma zamek, ma zatrzaski, tylko jedyne co mam uwagę do tych rękawków sweterkowych. Kiedyś, nie wiem, czy mi się kojarzy dobrze, że coś takiego miałam z takimi rękawkami, 260 zł, 2XL, tu największy rozmiar. I że to mi się po prostu szybko tak zmechaciło. Nie pamiętam w tej chwili, co to było, ale dziś mam takie wrażenie odnośnie właśnie tych sweterkowych rękawów przy kurtkach. No i jeżeli chodzi o tutaj wierzchnią odzież, mamy jeszcze płaszczyki. Ten jest akurat bardzo elegancki, w takim kolorze lekko beżowym. I zaraz zobaczymy ceny. Tutaj mamy raczej, no nie ma ani kaptura, ani jakiegoś specjalnego kołnierza. Szukamy ceny, już Wam cenę pokazuję, 230 zł. I tutaj mamy nawet XL-eczkę z tego rozmiarku, zaczynają się od XS-ek. I kochani, tam widzicie jeszcze szare są te płaszczyki. Tutaj mamy bluzeczki. Myślę, że do wszystkiego takie bluzki pod właśnie marynarkę, pod sweterek, jakieś cieplejsze. Tutaj mamy 70 zł i to jest taki nawet nie bluzka, L-ka największa, tylko taki cienki sweterek. On oczywiście występuje w wielu wersjach kolorystycznych, ciemna zieleń, czarny. Ktoś rzucił torbę, słuchajcie, i tak leży. <laughs> Mamy torby, w ogóle tu jakaś wyprzedaż do minus chyba 50%. Na wyprzedaży warto się zainteresować. No i oczywiście zobaczcie, jakie są kolory. Jest czarny, biały, są paseczki, dużo szarości, beżu, także jak widzicie klasyka. I kochani, idziemy dalej z przeglądem. Tutaj oczywiście dużo jeszcze t-shirtów z krótkim rękawkiem. W sumie można też zakładać przecież zimą i na to sweterek. No a jeżeli chcecie stricte długi rękaw, to nawet tutaj jest golfik. Ja osobiście golfów nie lubię, duszą mnie. Mam tam ze dwa, jakieś trzy, ale mało w tym chodzę, powiem Wam, dusi mnie to. Na chwilę mogę tam założyć, ale no całego dnia to na pewno nie wytrzymam. Także jak tylko mogę, to się z tego rozbieram, ale nie ukrywam, że również mam w swojej szafie.
I jak jest bardzo, bardzo zimno, to też sobie założę. I tutaj ten sweterek 140 zł, LK, największy rozmiar. Kochani, bo jeszcze Wam dzisiaj nie prosiłam Was dzisiaj o subskrypcję, łapkę do góry, pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Będzie to dla mnie motywacja do dalszego nagrywania dla Was. Widzę, że Wam się poprzedni filmik podobał z Reserved'a. Myślę, że dzisiaj ta druga część również Wam się spodoba. A jeżeli chcecie wesprzeć kanał, to link w opisie filmu do kawki wirtualnej. 280 zł XL, to największy rozmiar, kożuszek. Bardzo ładny, powiem Wam, że ten środek, wnętrze tego kożuszka bardzo, bardzo milutkie. Naprawdę fajne, chociaż ja, powiem Wam, tych kożuszków nie mierzyłam, nie widzę się gdzieś w tych kożuszkach. Może błędne myślenie, może trzeba w końcu zmierzyć. Dajcie znać, jaka Wasza opinia o kożuszkach, czy macie. Tutaj widzę, że jest jeszcze fajna rzecz, czyli taka spódnica ciepła w kolorze szarym, ona jest dłuższa. Bardzo ładnie wygląda, właśnie pasująca nawet do takiego krótkiego kożuszka. I tutaj mamy cenę, kochani, 130 zł no i L-ka. Tylko do L-ki, ale myślę, że ona się tak dość poddaje. Tylko właśnie, wiecie, mierzyłam z Mohito na przykład te sweterkowe, no i tak niekorzystnie wyglądałam, więc po prostu podkreślają brzuch. No i teraz mamy kolejny komplet, również przepiękny, z piękną spódnicą i tutaj mamy górę, taką widać krótszą i 130 zł kosztuje góra do Elki. Fajny materiał. Rękaw widać jest obniżany. I tutaj jest właśnie dojdę do tej spódnicy, chcę Wam pokazać tą spódnicę. To jest taki materiał właśnie sweterkowy, dekolcik, jak widzicie, okrągło, pod szyjkę, także będzie nam cieplutko w tym. I tutaj właśnie do tego możemy sobie dokupić spódnicę. Materiał taki w ogóle jest jakby w poziomie paseczki, tak to wygląda. I zobaczcie, jaka znowu kolejna spódnica szeroka, zrobiona właśnie ala na koło. Także no, jestem po prostu zadziwiona wracającą modą. 120 zł i eleczka, również największy rozmiarek z tego. I tylko widziałam w tym kolorze, nie widziałam w innym. Ładny, ładny ten komplet. Kolejne kurteczki, kochani. Tutaj mamy, zobaczcie, też taką beżową. Też w sumie ładna ta kurtka. Ten kołnierz mi tylko gdzieś tutaj tak nie pasuje. 250 zł.
I XL największy rozmiar. Nie wiem, czy odpinany, czy nie. Nie sprawdzałam. Sweterki właśnie, tak jak mówię, nawet gładki i jakiś basicowa koszulka i będzie pięknie wyglądać. Mamy również jeszcze koszulę z takim wiązaniem przy szyi. Tutaj akurat kolor różowy. Cena koszuli to 116 zł i 2XL mamy największy rozmiarek. I koszula występuje też jeszcze w kolorze białym. Oczywiście nadaje się praktycznie do każdej spodni, spódnicy, na bardzo eleganckie, no, na bardzo elegancko można po prostu się ubrać w taki zestawik. I tutaj mamy kolejne kozaczki. Zobaczcie, na takim płaskim, no, płaski obcasik. Tutaj mamy ze złotym wykończeniem ten obcas, tak troszkę mało było tu chyba widać. I mamy zamek, żeby nam było wygodniej włożyć. I tutaj jeszcze sobie pokażę Wam cenę tych kozaków. No wiadomo, za chwilę może być o wiele, wiele zimniej, chociaż naprawdę pogoda nas bardzo rozpieszcza. Praktycznie dzisiaj już połowa listopada i chyba to mówili nawet, że 12 stopni dzisiaj, więc pogoda świetna. Nie wiem, czy u mnie jest 12. 260 zł. Największy rozmiar 41. Dobra, nie będę teraz tej pogody sprawdzała. W radiu słyszałam, jak jechałam, 12 stopni pan mówił. Dajcie znać, jaka u Was dzisiaj pogoda. U mnie nie pada, nawet słoneczko było, także naprawdę przyjemny dzień. Lecimy dalej, kochani, z przeglądem, bo się zagadałam o pogodzie. <laughs> I teraz mamy sweterki. Sweterki takie pod szyjkę, cieplutkie, no takie typowo jesienno-zimowe. Bardzo ładny niebieski kolor, 130 zł i tutaj mamy największy rozmiar L. Ale myślę, że one są takie dość duże, na pewno się poddadzą. Tutaj jeszcze kolor szary i kolor śmietankowy. I jeszcze sprawdzimy, czy to właśnie jest taki, tak, też pod szyjkę. Chyba to będzie to wszystko to samo. Do tego dobieramy dżinsy, kurteczkę i tak naprawdę na zimę co nam potrzeba, jak kupimy dżinsy, czy czarne właśnie nawet dżinsy też, to wszystko nam spasuje. Jak widzicie w tle, myślę, że sobie zwracacie uwagę właśnie na kolory, zobaczcie, jaka jest przewaga kolorów. O, i właśnie tu są te koszulki takie basicowe, no bluzki, no bo nie wiem jak to nazwać, bluzka 60 zł i właśnie o tych bluzkach mówię, że można sobie pod sweterek jeszcze założyć, żeby nam było cieplej, lub pod marynarkę.
I też fajna ta odzież, długi rękawek i też mamy trzy wersje kolorystyczne, biel, szarość i czarny. I kochani, tutaj kolejna propozycja, jeżeli chodzi o buty. Te buty po prostu są świetne. Powiem Wam, że mi się bardzo spodobały. Tutaj w środku wykończenie misiek, wykończenie miśkiem 200 zł, 41 również największy rozmiar. Są takie śniegowce, chyba się na to mówi, z takim właśnie wiązaniem. Kojarzą mi się po prostu z, wiecie co, nie wiem czemu, ze Eskimosami te buty. I do tego zobaczcie taki kożuszek beżowy z karmelowym. Cena kożuszka 360 zł, 30 to by było super. XL największy rozmiarek od XS-ki. No ciekawe, czy to rzeczywiście takie ciepłe. Tutaj mamy kolejną białą koszulę, tym razem bardzo fajny fason, taki rozszerzany, ale myślę, że to będzie fason dla szczupłych sylwetek. Szczupłe osoby będą bardzo ładnie wyglądały w takich koszulach, bo ich troszeczkę to pogrubi, bo ona jest taka rozszerzana. I jak widzieliście, ma też paseczek w talii, więc można sobie tam jeszcze wyregulować. 130 zł i tutaj mamy 2XL, największy rozmiar. Także też fajne są koszule. No, do jeansów na przykład i taki kożuszek, te botki, te śniegowce i super to będzie wyglądało. Tutaj mamy kolejną piękną bluzeczkę, 126 zł i tutaj 2XL największy rozmiar. Bluzka jest bardzo ładna, naprawdę uwielbiam takie bluzki, ale zdaję sobie sprawę, że mnie osobiście by pogrubiały, dlatego że po prostu mam duży biust i takie właśnie ozdoby tutaj przy dekolcie to jednak dodaje kilogramów. Chociaż wiecie, no po prostu trzeba sobie mierzyć i jak nam pasuje to, co tam będziemy zwracać, czy pogrubia bardzo, czy nie. Ona jest cieniutka ta bluzeczka, więc myślę, że trzeba by po prostu zmierzyć, tak? Jak się w danej rzeczy wygląda i wtedy mamy obraz, bo to, co na wieszaku, to wiecie, zupełnie odbiega od tego później, jak to wygląda na sylwetce. Kochani, pokażę Wam jeszcze jedne dzisiaj buciki. Wydaje mi się, że to są te same. Ten sam styl przynajmniej, też kożuszek w środku, tylko kolor mają inny. Ten kolor jest taki bardziej beżowy. No i tutaj mamy premium hasło, więc będziemy mieli skórkę. Jak widzicie, z zewnątrz tutaj mamy skórę.
Ona jest łączona jeszcze z materiałem, więc też jest to zaznaczone i cena jest 200 zł i 41 rozmiar. Powiem Wam, że tak sobie myślałam, mówię, że może bym zakupiła te buty, bo bardzo mi się spodobały, ale w sumie mam też takie <laughs> brązowe, karmelowe z takim futerkiem. Kiedyś kupiłam w TK Maxie, więc stwierdziłam, no nie, no kolejne. Troszkę się różnią, bo nie ma tych sznurówek z przodu, ale też są świetne i przypomniało mi się, że ja mam i na pewno nie będę kupowała nowych. Tym bardziej, że się nie chodzi w tym tak często. I tutaj kolejna propozycja, jeżeli chodzi o buty. Tutaj już nie mamy nic ze skóry, 160 zł, 41 największy rozmiar. Piszcie mi, czy kupujecie też buty właśnie nie ze skóry, czy tylko i wyłącznie skóra wchodzi w grę. Te sweterki mi się też bardzo podobają, naprawdę są fajne i właśnie troszkę cieplej pod szyją, a niekoniecznie taki wysoki golf. Bardzo mi się podobają te swetry, naprawdę. Zobaczymy jeszcze cenę, sobie sama dla siebie, dla przypomnienia. 140 zł. Elka. No jakby były jakieś tam, teraz będą, słuchajcie, jakieś Black Friday, Black Weeki i tak dalej, więc można sobie coś tam upatrzyć, upolować. I jak widzicie, druga wersja kolorystyczna tego swetra i nawet nie wiem, na który bym miała się zdecydować, jakbym chciała. Chyba ten beżowy fajny. Do tego na przykład takie spodnie, tu widzę od 89, no od 90 zł w zaokrągleniu. No i znowu czerń i znowu szarości. Zobaczcie, mało jest tu koloru, nie? Jedyne coś tam wisi takie wiśniowe, a tak to wszystko szarość i czerń. No i powiem Wam, że ja akurat osobiście mi się to podoba, bo ja te kolory uwielbiam. Bardzo dużo mam szarości i czerni w szafie. 130 zł, tutaj kolejny sweterek do Elki. I on też jest bardzo fajny, klasyczny, cieplutki. I jeszcze mamy drugi w wersji czarnej. Drugi kolor, no wersja czarna, bo się zakręciłam. I kochani, chyba tyle na dzisiaj. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko. Zapraszam również na inne moje filmy. A i tutaj te sweterki, zobaczcie, jeszcze mamy w takim kolorze brązowym i śmietankowym. Także lećcie sobie zobaczyć i dajcie znać, co Wam się spodobało dzisiejszego przeglądu. Buziaki dla Was, pa pa.